Wiadomo, są jakieś minusy, ale całokształt dla każdego członka Waszej rodzinki jest bardzo pozytywny. Też tak myślę, zgadzam się z tym, że właśnie wszyscy jakoś trochę odżyliśmy i może nam się troszeczkę jakby inaczej, nie wiem, postrzegamy świat, bardziej radośnie, bardziej moje dzieci przede wszystkim to widać, bo one już, wiecie, jakby to wytłumaczyć, ja ogólnie jestem człowiekiem, który zawsze jakoś tak żywo żyje i nie przejmuje się tym, co tam ktoś mówi i jak powinno się żyć, że wiecie, <laughs> te filmiki, gdzie tańczę, to po prostu tam jest jedna wielka masakra z komentarzami. I ja żyję po prostu tak, jak mi w duszy gra. Cieszę się, pokazuję tą radość, nie przejmuję się tym, co ludzie mówią. I, i ja zawsze taka byłam, nie? Ale moje dzieci na przykład już miały takie naleciałości z, nie mogę powiedzieć z Polski, ale nie wiem, jakieś społeczne, że o mamo, to tak nie wypada, a tak nie, a tutaj trzeba być cicho, wiecie. A tutaj się bardziej otworzyły i, i, i są sobą. Czyli jak mają ochotę bawić się kijkiem, to się bawią kijkiem, to nikomu nie przeszkadza. Mają ochotę biegać i krzyczeć, to biegają i krzyczą. I to jest takie fajne.